Znacie to uczucie, gdy szef bardzo dokładnie i wnikliwie sprawdza, co robicie? Na przykład czyta maile, które wysyłacie. I nie chodzi o to, że jest w kopii i może sobie wszystko po fakcie, czyli po wysłaniu przejrzeć. Nie. Musi dokładnie sprawdzić każdą wiadomość, zanim ją wyślecie, a następnie coś poprawić. Ale to jeszcze nie koniec. Na wszystko potrzebujecie aprobaty przełożonego. Nawet na wysłanie tego prostego maila czy zrobienie kolejnego kroku w procesie. Dlaczego? Ponieważ szef musi sprawdzić, czy oby na pewno zrobiliście co trzeba w odpowiedniej kolejności. Pomijam już wymowne spojrzenie na zegarek, gdy pojawiacie się w pracy o minutę za późno. Albo kontrolowanie tego, ile czasu jesteście na przerwie, z kim i dlaczego. Czujecie oddech szefa na karku w każdej sytuacji, nawet gdy jesteście w toalecie. Jeśli tego doświadczyliście, to znaczy, że jesteście ofiarą micromanagementu lub jak wolicie mikrozarządzania. Co to za zjawisko? W skrócie można powiedzieć, że jest to nadmierna kontrola oraz ingerencja szefa w każdy aspekt waszej pracy. Czyli szef musi absolutnie wszystko wiedzieć oraz sam o tym decydować. Wy tymczasem macie zero autonomii. Okej, ale co tak naprawdę znaczy nadmierna kontrola? Na przykład szef monitoruje, czy stosujecie wszystkie kroki po kolei. Bzdura, prawda? Zwłaszcza jeśli kolejność nie ma znaczenia dla efektu końcowego, czyli poprawności wykonania zadania. A wy w końcu nie jesteście botami i nudzicie się, wykonując tą samą, powtarzalną pracę przez cały dzień. Dlatego, żeby to zadanie sobie urozmaicić, robicie raz od dołu, raz od góry, albo od prawej czy lewej. Tym bardziej, że wiecie, że to nic nie zmienia. Czy najpierw wypełnicie pole A jeden czy B jeden w Excelu. Bo tam nie ma żadnych formuł. Po prostu przeklejacie sam tekst z jednego pliku do drugiego. Ale nie tak łatwo, jeśli szef stoi dosłownie za waszymi plecami i patrzy wam na ręce. W końcu po coś są zasady, których powinniście się trzymać. Na dodatek szef ma swój styl pracy, który uważa za najlepszy na świecie. Czyli wszyscy powinni się do niego stosować. I co z tego, że to wy wykonujecie te zadania na co dzień, a nie szef? On kiedyś też je robił, więc wie lepiej. A że niby coś się w międzyczasie zmieniło? Nie żartujcie. Nieważna jest efektywność. Liczy się kolejność i standaryzacja, czyli stosowanie się do sztywnych zasad i utartych schematów. I jak? Zaczynacie czuć się bardziej jak bot niż człowiek?
Okej, może uznacie, że to jest podejście dinozaura i spróbujecie po cichu przeforsować coś bez wiedzy szefa. Biada wam! Macie szansę skończyć gorzej niż osoby, które nic nie robią. Jak śmieliście samodzielnie podjąć jakąkolwiek decyzję? Przecież to jest sabotaż. Wszystko musi przejść przez rączki szefa i on musi wam dać zgodę na wykonanie kolejnego kroku, czy na wprowadzenie jakichś usprawnień. Dość frustrujące, prawda? Zwłaszcza jeśli pracujecie w firmie kilka lat. Bardzo dobrze znacie specyfikę tego biznesu i wiecie, które zbędne kroki można pominąć, aby było szybciej. I nie tylko wam, ale także, aby dostarczyć klientowi towar czy usługę na czas. Na dodatek umiecie priorytetyzować zadania. A przynajmniej tak wam się wydawało, póki szef nie zaczął się wtrącać. Ponieważ nagle okazuje się, że nie macie racji. Szef stawia wszystko do góry nogami. Dlaczego? To już tylko on wie, ponieważ nie raczył wam nic wytłumaczyć. Być może klient skontaktował się bezpośrednio z waszym przełożonym i zostały podjęte jakieś decyzje, których nie byliście świadomi? Może to taki wyjątek od reguły, aby utrzymać dobrego klienta? Tak to sobie tłumaczycie, ale nie macie żadnych wytycznych, czy jest to jednorazowa zmiana, czy też sposób pracy na przyszłość. Jedno, czego jesteście pewni, to że szef o wszystkim decyduje i musicie się do niego zwracać na każdym kroku. I nie myślcie sobie, że możecie zabłysnąć, prezentując nowe rozwiązania. Zapomnijcie o kreatywności czy usprawnianiu procesów. Póki jest to wasz pomysł, on się nie liczy. Musi przejść przez aprobatę przełożonego i po kosmetycznych zmianach szef może pochwalić się, że wymyślił wspaniałe oraz nowatorskie rozwiązanie. O waszym wkładzie nawet słowem nie wspomni. No właśnie, a skoro szef musi coś zaakceptować, to znaczy, że trzeba to dogłębnie przeanalizować oraz poprawić. Oczywiście bez słowa wyjaśnienia. I nawet jeśli bijecie się w piersi, przyznajecie do winy i macie szczerą ochotę uczyć się na błędach, to koniec końców nie macie pojęcia, dlaczego szef coś poprawił. Ale moi drodzy, tutaj właśnie o to chodzi, żebyście nigdy nie byli samodzielni. Zobaczcie, gdyby szef wam wszystko wyjaśniał, to by znaczyło, że wam ufa oraz pozostawia wam pole do popisu. Ale tym samym zamknąłby sobie drogę do kontrolowania was.
Jasne, mógłby was wspierać, trzymać rękę na pulsie waszego rozwoju, ale to nie byłaby już całkowita kontrola. A w mikromanagemencie właśnie o to chodzi. Idąc dalej, może się zdarzyć, że szef nic wam nie będzie delegować, ale sam to zrobi. Podoba wam się? Brzmi jak mniej obowiązków? Niby tak, ale za chwilę okaże się, że nie jesteście już potrzebni. Albo że nie możecie awansować, bo nie macie jak się wykazać. No tu się po prostu nie da. Jeśli już dostaniecie jakieś zadanie od przełożonego, on i tak sprawdzi, czy je dobrze wykonaliście i do czegoś się przyczepi. Czyli czujecie, że szef wam nie ufa. A tym samym frustracja narasta. Ewentualnie zaczynacie się zastanawiać, kiedy i w jaki sposób zawiedliście, że zostaliście za karę skazani na takie dogłębne sprawdzanie waszej pracy. Ale aby ta kontrola była całkowita, szef nie tylko sprawdza, jak wykonujecie swoje obowiązki, ale także ile byliście na przerwie oraz czy przychodzicie do pracy punktualnie. Czyli przygotujcie się na wymowne spojrzenie na zegarek, gdy wchodzicie do firmy lub wracacie z przerwy. W bardziej radykalnej wersji mogą to być uwagi w stylu: ciebie nigdy nie widzą przy biurku, ciągle jesteś na kawie lub na papierosie. Nawet jeśli wychodzicie na taką przerwę tylko dwa razy dziennie na kilka minut. Jeśli już mówimy o marnowaniu czasu, szef może także zwrócić Wam uwagę, że zbyt długo rozmawialiście z kimś z innego działu lub nawet z klientem. Przecież da się to wszystko załatwić w dwie minuty, a wy spędziliście dziesięć na telefonie. Jesteście nieefektywni. I nie próbujcie nawet tłumaczyć, że podczas tej rozmowy staraliście się zbudować relacje, aby później wszystko szybko i sprawnie załatwić. Szef wie lepiej, ile wam to powinno zajmować. Poza tym, jakie relacje? Przecież dla szefa to jest taka sama bzdura, jak twierdzenie, że ziemia jest płaska. W końcu, jakby mu zależało na relacjach, to by inaczej z wami rozmawiał. Bardziej radykalnym sposobem sprawowania kontroli jest czytanie nie tylko maili, ale również waszych wiadomości na Skype'ie czy Teamsie lub innym komunikatorze, którego używacie w firmie. I tak, to jest monitoring pracowników. Ale nie przejmujcie się, o takich czynnościach musicie zostać powiadomieni na minimum dwa tygodnie wcześniej.
No dobra, ale gdy dostaliście tą informację od firmy, nie spodziewaliście się, że ktoś na serio będzie wszystko czytać. Kto miałby na to czas? A jednak ktoś taki się znalazł. I okazało się, że jest to wasz szef. No jasne, słuchajcie, zamiast oglądać seriale po pracy, ma darmową platformę, na której śledzi telenowelę pod tytułem Życie w naszej firmie. Można i tak. Ale zobaczcie, to ma sens. Od razu widać jak na dłoni, kto, z kim, kiedy i na jak długo wychodzi na kawkę czy papierosa. A tym samym kto z kim trzyma, czyli w którą stronę idą plotki oraz z jakiego źródła. Sprytne, ale mało etyczne. Ale o czym ja mówię? Przecież to jest micromanagement, a nie sensowny i dojrzały styl zarządzania ludźmi. <laughs> Ale zobaczcie, w takiej sytuacji nawet romansu w pracy nie da się ukryć. Szybciej niż najbliżsi koledzy lub koleżanki, prywatny detektyw, tudzież mąż czy żona, to szef będzie wiedział, kto z kim i co. Nawet jeśli nic nikomu nie powie, to wręcz przerażające, że szef wie o was aż tyle. Można poczuć się jak u Orwella. Z tym, że zamiast wielkiego brata macie szefa z wielkim ego. No dobra, zaczęliście się zastanawiać, że też szefowi chce się przeglądać dosłownie wszystko. Przecież to strata czasu. Jakaś osoba czeka na odpowiedź, a tu weryfikacja opóźnia cały proces. Poza tym co? Szef nie ma nic innego do roboty, tylko siedzi ze stoperem w ręku, licząc, ile czasu byliście na przerwie? Moi drodzy, problem polega na tym, że wasz przełożony musi mieć wszystko pod kontrolą. Szef musi wam na każdym kroku udowadniać, że jest najważniejszy. Zawsze jest tuż obok. Nie aby was wspierać w rozwoju, ale żeby o wszystkim decydować. Aż w pewnym momencie poczujecie się traktowani jak bezemocjonalne roboty, którymi szef rządzi. Dokładnie tak. Nie zarządza, ale rządzi. A przy okazji dzięki temu może zawsze znaleźć jakiegoś haka na was. Tak na wszelki wypadek, aby zgasić wasz entuzjazm, gdybyście przyszli do niego mówiąc coś o awansie lub podwyżce. Czym skutkuje micromanagement? Zapewne domyślacie się, że niezadowoleniem pracowników, delikatnie mówiąc. Czyli rotacją, quiet quittingiem lub wypaleniem. A czasem nawet depresją, jeśli kontrola połączona jest z feedbackiem negatywnym, co obniża wiarę we własne kompetencje.
I niestety w tej sytuacji nikt nie wygrywa. To jest podwójna strata. Dla przełożonego także nie ma żadnej korzyści z mikromanagementu. Dlaczego? Ponieważ zamiast dbać o swój własny rozwój oraz równowagę między życiem prywatnym a pracą, robi w kółko to samo, wręcz nałogowo. Sprawdza pracowników, próbując tym samym utwierdzić się w przekonaniu, że ma nad wszystkim kontrolę oraz władzę. I wiecie, dla mnie już lepiej byłoby, gdyby szef po pracy oglądał sobie brazylijskie telenowele. Chociażby się oderwał od tego, co ma na co dzień, czyli od pracy. Nie mówiąc o tym, że gdyby przestał kontrolować pracowników, znalazłby ogrom czasu, aby podnosić swoje kompetencje zawodowe, zapoznać się z nowoczesnymi stylami zarządzania lub po prostu wysłuchać ludzi, zamiast ich podsłuchiwać, a tym samym zaufać i pozwolić im rozwijać skrzydła. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.